Halo, dzień dobry, z tej strony Vader Bricks i witam Was dzisiaj w recenzji zestawu pod numerem 75194. Zestaw z serii LEGO Star Wars. Oczywiście. No, dzisiaj nie ma recenzji czterech minifigurek, ponieważ sobie tak pomyślałem, że już czas zacząć pierwszą moją tak naprawdę recenzję seta na moim kanale. Zanim zacznę nagrywać i recenzować dzisiejszy nasz statek, bo to już mówię, będzie statek, chciałbym Was poprosić o to, abyście zostawili subskrypcję na tym kanale, żeby Was taki odcinek, taka recenzja kolejna nie ominęła oraz łapkę w górę. Życzę Wam oczywiście miłego oglądania. Dobra, tak prezentuje się nasz zestaw z serii Microfighters. Numer katalogowy już powiedziałem, 75194. Już Wam mówię, ile instrukcja ma stron. Instrukcja ma stron łącznie z tymi na końcu, to ma ich, no tak 34 strony ma. Jak widzicie, 34 strony, 39 kroków budowy tego zestawu. Instrukcja, na razie sobie ten zestaw odłożymy. Instrukcja wygląda bardzo fajnie, tak jak Microfighters, tutaj napis oczywiście, tutaj ten nasz myśliwiec TIE. Tutaj oczywiście ten. Tutaj mamy liczbę klocków, które są w tym zestawie oraz zestawy, które prawdopodobnie były po prostu tego roku sprzedane. Jakby wyszły w tym samym czasie, co ten Microfighter. No. Podoba mi się to, że tutaj właśnie są te zestawy, bo w niektórych Microfightersach, przynajmniej z tego, co mi się wydawało, nie było. Chociaż nie wiem, no ale dobra, podoba mi się to, że po prostu to jest. Dobra, myślę, że na instrukcję to tyle i myślę, że mogę już lecieć z samym naszym dzisiejszym tajem. A więc instrukcję odkładamy na razie na bok i zajmiemy się tak naprawdę główną częścią dzisiejszego odcinka, czyli myśliwiec TIE, Microfighters. Myślę, że najpierw zajmiemy się samą budowlą.
Minifigurkę zostawimy sobie na koniec filmu. Ten TIE Fighter jest z siódmej części Gwiezdnych Wojen, czy tam z ósmej. Podoba mi się to, że tutaj jest, wiecie, takie czerwone, tutaj jest po jednej stronie czerwone, a po drugiej czarne. To jest naprawdę bardzo charakterystyczne dla tych tajów. I to prezentuje się naprawdę bardzo spoko, bardzo fajnie. Ten pistolecik tutaj, który tutaj został dodany, też mi się podoba. Podoba mi się. Tutaj oczywiście mamy te skrzydła. Mamy te skrzydła. Tył prezentuje się tak. Tutaj mamy silniki. Tutaj mamy takie strzałki, którymi można strzelać. Ja mogę strzelić w sumie. Uwaga, uwaga. Aha, źle mi ten. Dobra, czekajcie, czekajcie. O, uwaga, uwaga. No, tak, strzelają te strzałki, trzeba po prostu nadusić i to wypchnąć. No i ten TIE Fighter prezentuje się naprawdę fajnie, powiem szczerze, fajnie się prezentuje ten TIE Fighter. Podobają mi się te wszystkie tutaj wykończenia. Skrzydła, no znaczy w TIE Fighterach z poprzednich TIE Fighterach te skrzydła moim zdaniem były trochę lepsze, trochę większe też były. Tutaj te skrzydła no, są fajne, bo w tych nowych TIE Fighterach z tej nowej sagi, Skywalker sagi, nie Skywalker sagi, tylko tej 7-9 części, to te TIE Fightery są inne niż w tych poprzednich częściach oryginalnej trylogii, ale no jednak mogli trochę lepiej zrobić te skrzydła. Co do samego TIE Fightera to tyle i myślę, że mogę już przedstawić Wam pilota tej oto maszyny. Dobra, i teraz Taja odkładamy na bok i zajmujemy się, moi drodzy, właśnie tym pilotem. No, co do pilota, to prezentuje się on naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Czekajcie, tylko tą lampkę tutaj tak. O, dobra, pięknie. TIE Fighter, ten pilot prezentuje się naprawdę bardzo spoko. Tutaj ma nadruki, zdejmę hełmik, bo on trochę przeszkadza. Tutaj mamy buźkę oczywiście, szturmowca. Tutaj na torsie mamy taki nadruk z takiej nadruk jego stroju. Tutaj mamy też nadruk taki fajny na nóżkach.
Też taki nadruk stroju naszego pilota oraz taki nadruk na torsie, który jest, myślę, że najlepszym, myślę, że jest bardzo fajnie wykonany. Ta minifigurka jest inna, ma inne jakby nadruki niż minifigurka, niż inne minifigurki, po prostu inni piloci TIE z 7, 8 i 9 części, co mi się bardzo podoba, że po prostu taki niby microfighter zwykły, ale jednak minifigurka inna jest trochę niż wszystkie. Tutaj mamy hełmik. Hełmik myślę, że robi do tej minifigurki najlepszą robotę. Tutaj jak widzicie jest taka rura z powietrzem, rura tlenowa, która przyczepia się tutaj do takiego miejsca w właśnie tych wszystkich tutaj guzikach, mechanizmie, tym całym i z tymi całymi pojemnikami tutaj. I po prostu z tych pojemników najprawdopodobniej leci powietrze tą rurą do samego hełmu. No, tutaj nasz pilot ma oczywiście broń, pistolecik. No, prezentuje się ta minifigurka naprawdę bardzo fajnie. I myślę, że możemy już przejść do podsumowania dzisiejszego zestawu. Dobra, ja ogólnie zestaw oceniam 9 na 10. Bardzo mi się podoba to urozmaicenie kolorów w tym TIE Fighterze. Tutaj wszystko fajnie zrobione. Te silniki też w miarę fajnie się prezentują. Tutaj. Natomiast mówiłem, z tymi skrzydłami bym troszkę coś tutaj dodał może. Może jedno czerwone właśnie, o, jedno czerwone skrzydło, a drugie czarne. Wtedy to by było totalny sztos i wtedy to bym ocenił 10 na 10 zdecydowanie. Minifigurka też bardzo fajnie się prezentuje i ona tutaj w ogóle nie zaniża, tylko te skrzydła tego TIE Fightera troszkę tutaj zaniżają. Dobra, piszcie, co myślicie o tym zestawie w komentarzach, a ja już będę się powoli z Wami żegnał. Cześć!